Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry'a Primal. No i cóż, robimy dalej tutaj te misje na ziemiach Izila. Już coraz bliżej jesteśmy końca tego przejścia tej gry. Więc tak, tutaj sobie zabijemy jeszcze tych i chcę jeszcze po drodze tylko sobie oczyścić ten tutaj stos, to ognisko sobie wyczyścić, by mieć jakiś teleport, a potem się udać do tego ostatniego punktu, co mi został do oczyszczenia. Więc no, po prostu chcę to zrobić. Więc tak, wchodzimy na górę. Jesteśmy już no, pod tym de facto. E, zabij wszystkich wrogów i podpal stos. Więc co, no to żeby pierw, żeby tradycji stało się zadość, trzeba sprawdzić ten obszar. Szukając, ok, widzę dwóch pierwszych przeciwników. Ktoś jeszcze tu jest? Ok, jest pancerniak. Trzech ich tylko jest? Czy ktoś jeszcze? Gdyby było trzech, to by było fajnie. To wtedy będzie... No, tam jest kolejny. Ok. Jeszcze. Tu jest kolega, ok. Czyli mamy... Widzę chyba takie klasyczne ułożenie ilościowe. To co? Sopka? Więc tak, są już zrobiliśmy swoje. Pozbyliśmy się najsłabszego mm. przeciwnika i teraz, tak. Tego się pozbywamy, kolegi. Stos wzgórza. Okej, dobra, to by mnie nie zobaczył, bo to jest najważniejsze. Pozbyć się tego pancernego. No i został mi już tylko yy, oszczepnik.
Kiod win jasek pod belom ne buzdom.
Winja. No. Kolego, pójdź gdzie indziej. Okej. To co, przejęliśmy ten stos, ja tutaj sobie ich... Gdzie ten kolega spadł? Tu. Bo chcę sobie strzały odzyskać jednak. Yy, bo to są strzały, strzały są ważne, bo... Bo to strzały, nie? Strzały się przydają. No i zapalamy sobie ten stos dzięki temu i mogę to ugasić, by nie zniszczyła mi się włócznia. No i stos zrobiony. Trzech mieszkańców dostaliśmy i mamy siedemset do tego punktu, którego musimy się udać.
tysiąc dwieście expa aż dostaliśmy za to dużo, e, ale tak. Krwawy pazurze. Siema, kolego. Będziesz moim transportem na tamto miejsce, na tą misję. Gdyż tak szybciej to zrobimy, więc no. Po prostu uwolnimy Winja z kolejnej tej e, tego punktu, byśmy mogli zaatakować świątynię Batarii, bo to jest nasz cel po prostu. Pozbyć się Batarii. Teraz, nie? Ale żeby to zrobić, ja to muszę pierw się dostać sześćset jeszcze. Więc no. Coraz bliżej jesteśmy. Już tylko pięćset, to jest ten dół. Mamutów tu nie ma, niestety nie widzę. Mamuta byłoby fajnie mieć jednak. O, patrzcie. Okej. Dobra, trochę nam pobijał naszego tygryska. O, siema wilczki. Ale one uciekają. Akurat to jest plus y, krwawego pazura, że oni się go boją. Większość zwierząt się go boi, więc e, trochę mi to ułatwia, ale widzę, że już się mi wyleczył z tych obrażeń, co dostał. Kurde. Takie one były duże, że już się wyleczył. Ale dobra. E, idziemy po prostu, idziemy, już tylko sto. Okej. Trochę go tam walnęliśmy, jednego załatwiliśmy i tyle. Więc dobra. E, kotecku mój, e, krwawy pazurze, idź do domu. No i dobra. Mamut to by był fajny, ale mamuta nie ma w dyspozycji. Ołtarz Suchli, czy ołtarz słońca. Dosłownie, po tłumaczeniu to jest. E, Okej, tu mamy jednego, mamy alarm, mamy jednego gościa. Tam jest kolejny, tam jest kolejny. Tego zabiję z łuku. Na hita. Mm. U, lauta, oni tak zawsze tak gadają śmiesznie. Mm. Okej. Coś jeszcze? Tu siedzi? Chyba nie. No. No super. E, sowa moment, dosłownie. Coś zbyt mało mi się ich tu wydaje, jest naprawdę. Okej.
Jeden pobieg. Czy ten pobiegł już po alarm? Tak. No super. Jak ja to lubię, że tylko zrobiłem jedną rzecz, on już po alarm pobiegł. A to nie mogę tego zniszczyć, nie? Okej. Łuk. Okej. O! No aha, super. Przeleciał przez głowę tej łuczniczce. Dobra, włócznie mamy. No i teraz pozbyć się tych. Trzeba będzie, nie jakoś. Dobra, sowa, może mi sowa ich pokaże. Okej, tu trzech tych. To kolejna dwójka. Pancerny. O mój Boże, jak ja widzę pancernego, to mi się trochę nie podoba to. Ten pancerny to mi dużo problemu zrobi. Okej. Przyjdziecie tam? Przesuniecie się? Okej. Szybka, szybkie zabicie pancernego. No, pancernego trzeba zabijać. A, kolejny pancerny, dobra. Okej. Gdzie ty jesteś? Au, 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 au. Okej, oznaczyłem sobie ich, kolejnych.
Okej. Kolejna. No, co to za uniki nagle? Oni robią magiczne uniki. Także ja tracę włócznie. A ty to co? Się... Zbagował się kolega.
U Winja Dahisnasu Yaoda.
Okej. Czy ktoś tu jeszcze jest? No słyszę gdzieś, ale to jest chyba... No. E, a, jeden Winja tylko? Nie, tu jest jeszcze drugi Winja.
U Winja Dahi Jinaf.
Winja, Winja. E, dobra, strzały na maksa. Skóra tapira. Tego mamy, to musiałbym coś... No, uwolniłem ich, czemu kurde oni panikują, to ja nie wiem. E, Okej. Teraz spotkaj się z Winja przed świątynią Batari. I to jest tutaj. Dobra. Mm. To co, no idziemy tam po prostu. Pod świątynię e, Batari. E, tylko tak. Co tu idzie? Kolega. Nie wiem, co on tu robił. Pojawił się. O, kolejny. Okej. Do widzenia. E, tutaj widzę miśki. Walka misiów. E, zostawmy te misie. Niech się same ze sobą biją, a my no... idziemy pod tą świątynię. Po prostu. Spotkaj się z Winja przed świątynią Batari. Siema.
U Dahisnam Sushenhain Kratis Prashkwa Pacha Dausarsh.
Was jest tylko czterech?
Ni madzish tashla haiskamas. Hatakar anahai.
Okej. Przetnij liny. Okej. Okej. Dobra, do widzenia. Gdzie jeszcze? Gdzie? O, tu.
Dobra, gdzie kolejni są? Ich nie widzę. No. Uniki to ona robi genialne. Ale sobie zjedzmy mięso. No. Aha. Rob, strzelasz, strzelasz dwa razy w głowę. I ona po prostu cztery razy dostaje unik. No to to jest genialne. Czasami w tej grze. No ale dobra. Maska Kratiego. Teraz oni będą się mnie bać. Więc to jest bardzo ważne. Hop. Krati, Krati! Tak jest, tu jest Krati. Zemsta Kratiego. I jeszcze ta muzyka jest też mega fajna. Tutaj, w tym... No. A sobie weźmy sobie pałkę. Pał-, pałką więcej bijemy, taka prawda. Niż tymi innymi rzeczami. Okej, strzała się przyda. Krati! No. Krati was nie lubi. Zemsta Kratiego. Ale kurde, ładnie się tutaj kwiatkami powysypywali te tereny. No ale dobra. Jak to wygląda? Uuu, drewna mamy dosyć mało. No ale dobra. Kości, kości nie używamy. Twarde drewno to się przyda. No i okej. Battery. Okej. Zaćmienie słońca mamy po prostu. Okej.
No i ona ma niestety te swoje. Podwójny łuk ma, który nas bije jak cholera. Ale ją coś... Ją już walnęliśmy. Okej. Mm, podpalmy. Może teraz to się zniszczy? Dobra. Headshot, headshot. A, unik. Magiczne uniki bota. Dobra. I to teraz co? Fale Izila. Trzeba się ich pozbyć. Aż mamy już, no... Pierw ciebie. Trzeba się pozbyć. Ciebie też? Pozbyliśmy się. A, gruby. Grubego zostawimy. Kolejny gruby. Okej. Czyli co, trzeba się... Hop. Ała! Jezu, jakich nie lubię tych pancernych. No ale dobra. Okej. Okej. Hop. Wezwała posiłki kolejne. I zróbmy sobie kolejną bombę pszczelą, bo ona mi się przyda. Bo ona bije mi dużo w nią. Mm, o Jezu. Ogniomiotacz. Hop, do widzenia.
Okej, kolejny. Ogniomiotacz. Dobra. O, gruby, grubego jakoś... Okej. Tam jeszcze jest. A, kolejny gruby. No, ile tych grubych ty masz? Tutaj baterii. Sobie wezwała, to ja nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że wielu. Dobra. O, czemu mi zmieniło... A. Zapomniałem, że co jakiś czas nam się to resetuje i ona wzywa posiłki w postaci gromadki swoich sługusów, którzy sobie biegają na nas, nie? I to są nagle nieśmiertelni. No ale dobra. Okej. Au, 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 au. Hop. Do widzenia. Hop. Jeszcze tu. A. Ona mnie jeszcze trafiła, nie? Chyba ze swojej strzały. A to jej strzały bolą, taka prawda. Okej. Dobra, udało się. Udało się.
Apopumske suchli. Mesolweye. Wenja pesti. Ah! He wenja. Degwe asa. Oh!
Suchli! Tegwe asa!
No. No się udało, nawet tacy widzę, pomocnicy schowali broń batarii w proch, wykonane. No. I pięknie, fajnie.
Guarvati Guama! Guarvati! Quai batterie bata?
Shush Dugistar Marwa!
Paluhu Sakwaman! Winja Wakwas Takat! Guarvati Swada! Wantar ya battery hushanchi! <laughs> Uguifas glakatis papi sushayoyi. Shayar! Susilhanu anmas! Hai kuspa! Shayoha Hayayama!
No i znowu nam Tensei dał te swoje halucynki. No naprawdę, jak ja to uwielbiam czasami. Gdzieś obudziliśmy się na drugim końcu mapy, nie no. Mm. Hop. Mamy gadkę z Roshanim. A, to, to tuż obok. W sumie ta gadka z Roshanim. Więc nie musimy jakoś biegać daleko. Tylko tutaj pobiec do góry, wejść, możemy pogadać z Roshanim i tyle. I zeskoczyć na dach jego chaty. No, Roshani.
Maita karwi bishausa.
Ta Winja ha.
Batari uguanta. Izila nuenja dwaya.
Nuta Shlaudra. Kunasta.
Nai. Wenja hashwasam. Kwai shwadata. Kwai shizila wenja hashwasa?
Numas mash dachai magata. Winja hajra su. Ais izila sashman shwagaita.
Wenja hadra. Ma muduchan.
Tu hajra. Duchanta.
No. Roszanik, typowy taki tchórz, tylko idzie za władzą. Tam gdzie władza, tam Roszani. <laughs> Taka prawda. Ale tak. Chaty się nie ulepszymy, nie, nie mam jeszcze rzadkiego zębacza. Syny, co mi brakuje tutaj, no... Trochę tych rzeczy potraciłem, bym musiał to sobie uzupełnić. Yy, ale tak. Zostało nam już tylko pokonać Ziemię Udam, pokonać Ula. Zostało do końca tejże gry. Mamy sześć znowu punktów umiejętności. Nie, nie no, naprawdę. Dużo tego mamy. Co tutaj mam w ogóle? To bym sobie może wziął nawet. Od dacha wytrzymałość większą, gdyż ona się przyda. Ale tak. Ja wam w tym miejscu podziękuję za uwagę. W następnym odcinku zajmiemy się ostatnią misją w tej grze, czyli zabiciem Ula. No i co? To było na tyle. Do zobaczenia. Na razie.